Wieczór Państwu. Witam Państwa w programie Wszystko Jawne. Proszę Państwa, dożyliśmy nareszcie takich czasów, żeby odkrywać pewne karty, karty historii naszego kraju, karty historii osób, które nigdy nie były jawne. Spotkam się za chwilę z czołowym polskim szpiegiem. Nasz program wybiega przed jego oficjalną nominację. W związku z tym nasz gość będzie dzisiaj częściowo zasłonięty, ażeby nie było widać jego twarzy. Zadam pierwsze pytanie, dlaczego nie zobaczymy dzisiaj akurat pana twarzy?
Chciałbym powitać Państwa i właśnie podkreślić moją satysfakcję, że współczesne środki techniki telewizyjnej umożliwiają mi występ bez ujawniania twarzy. To już jest chyba, redaktorze, XXI wiek, chociaż my w naszej branży mamy dostęp do najnowszych osiągnięć elektroniki.
Ale nie odpowiedział pan na pytanie, dlaczego ma nie być widać pana twarz.
A wie pan, to już taki zawodowy zwyczaj, próba zmylenia.
Ale czy może pan powiedzieć chociaż częściowo, jak wygląda pańska twarz?
Nie, nie mogę, dlatego że nawet ja sam nie jestem upoważniony do dokładnego znania mojej twarzy. Gdyby to się w tej chwili ujawniło, to muszę powiedzieć, że pewne dokumenty, które już są w odpowiednich rękach, w zestawieniu z moją twarzą mogłyby spowodować niesłychane zamieszanie. Kto wie, może nawet ktoś palnąłby sobie w łeb.
Ojej, to straszne, ale ponawiam pytanie. Już niedługo zobaczymy jednak pańską twarz.
Wie pan, nie jestem upoważniony do mówienia tego w tej chwili, ale oczywiście istnieje taka możliwość, tym bardziej, że skończyły się czasy niepewności. Teraz mamy kraj o ugruntowanych, jasnych strukturach.
Czy mogę zapewnić telewizów, że nasz program będzie pierwszy, który pokaże pana twarz?
Jeśli ktokolwiek pokaże, to pokaże wasz program, ponieważ ja, jeśli chodzi o twarz, z tego co słyszałem, nie mam się czego wstydzić.
Dziękuję panu bardzo. A więc, proszę państwa, ja mam taką nadzieję, że w naszym programie zobaczymy już niedługo prawdziwą twarz prawdziwego, największego szpiega naszego kraju.
No, tym bardziej, że jeśli mogę na marginesie dorzucić teraz, kiedy mam zająć stanowisko kierownicze w mojej branży, to
Czy będzie pan kierownikiem szpiegów wszystkich?
proszę pana, muszę pozostawić to, co pan powiedział, bez komentarza.
A więc bez komentarza, tak pozwolę sobie skończyć dzisiejsze wydanie naszego programu. Witam Państwa. Proszę Państwa, historyczny moment dla naszego programu. Otóż po raz pierwszy polska telewizja i jej reprezentant znajduje się w centrali polskiego szpiegostwa. Zgodnie z obietnicą za chwilę ujawnimy twarz największego polskiego szpiega, dzisiaj już jawnego kierownika wszystkich polskich szpiegów. Witam pana w naszym programie.
No, panie redaktorze, witam pana. To jest niepotrzebne zupełnie.
Przepraszam, ale to jest mikrofon i chcę, żeby pana było słychać.
Proszę pana, ja się orientuję, co to jest i może pan być spokojny, że jak skończymy rozmowę, wręczę panu taśmę z całym nagraniem i to stereofonicznym, odpowiedniej jakości, a nie na takim sprzęciku.
Czyli to mnie też jest niepotrzebne?
Nie.
Witam pana jeszcze raz.
Robimy drugą kopię dla redaktora, tak jak prosiłem. Słucham.
Witam pana jeszcze raz. Z góry dziękuję za kopię. Będzie to dla mnie miła pamiątka. Proszę pana, mam takie wrażenie, właśnie trochę się nieswojo czuję.
Tak.
Pierwszy
Troszkę chłodniej. Dobra.
raz jestem w takiej sytuacji, w takim miejscu.
Nie dziwię się panu.
Ale w poprzednim programie, który 3 dni temu zaledwie wspólnie robiliśmy, prawda? Kiedy zapowiadałem pana ujawnienie, miałem do czynienia z kimś innym.
Co pan opowiada? Chwileczkę. Zawróćcie ten samolot. W razie czego zestrzelić. Jak to z kim innym?
No przecież rozmawiałem, bo ja widziałem pana twarz, mimo że trikiem zasłanialiśmy.
Tak, słucham. No i co?
No ale pan nie miał wąsów.
Jakich wąsów? O czym pan mówi? Co pan za głupstwo opowiada?
No
Czy ja mam jakieś wąsy? Aha. Przepraszam, rzeczywiście ja byłem z kim innym umówiony i może stąd, wie pan.
właśnie.
Przepraszam pana bardzo. Oczywiście to ja.
Aha, no tak. A więc dlaczego pan ukrywał twarz?
Proszę pana, częściowo to jest nawyk zawodowy, częściowo konieczność. Jeżeli człowiek chce w tej branży ujść z życiem i pracować poważnie i solidnie, a nie jak niektóre wywiady, to to jest konieczne. I dla mnie to była decyzja bardzo ważna. Ja ją konsultowałem z żoną i z sąsiadem i no po prostu nawet takie zrobiliśmy sobie małe tajne głosowanie w bloku. <clears throat> Także teraz rozumiem. Nie, ostrymi nie.
Przepraszam bardzo, że przerywam, bo pan jest cały czas przy swoich zajęciach, ale przecież my w prasie mieliśmy pana zdjęcia, bo podejrzewaliśmy, że pan jest szpiegiem i pan był czarny w ogóle.
Proszę pana. Czy pan sobie wyobraża, że ja cały czas tak samo wyglądałem? Przecież to jest praca, w której trzeba być kameleonem, doktorem Mabuse, proszę pana. Trzeba mieć tysiące twarzy, głosów. Niech pan posłucha. A! Poznał pan mnie przez telefon? Nigdy w życiu, proszę pana.
Halo? Halo.
No tak, oczywiście, ale skąd ja...
No tak. Nie, to otwórzcie granicę na jakieś 5 sekund. No a potem można strzelać.
Ale jeszcze jedno pytanie, przepraszam, bo rozmawiamy tak właściwie...
No trochę chaotycznie, ale wie pan, ja pracuję również.
No tak, ale przecież skąd ja wiem, że to pana prawdziwa twarz, ta dzisiejsza?
Ziemniaczana dzisiaj. Proszę pana, bo to jest moja twarz. No ja mogę w każdej chwili tak się odmienić, że pan mnie nie pozna.
Nie wierzę.
No jak to pan nie wierzy? Niech pan uważa teraz. Pan mnie widział, prawda? Jak wchodziłem do studia, tu się witaliśmy, prawda? I to byłem ja.
Tak.
I to jestem nadal ja, prawda?
Tak.
No i proszę teraz zwrócić uwagę, ja nie będę zmieniał głosu ani twarzy, a za chwileczkę się przeistoczę. Proszę bardzo.
No to przecież nie pan.
No, widzi pan? I już nie jestem ja. Do widzenia, mam robotę.
A więc proszę państwa, sami państwo się zorientowali, że mamy do czynienia z największym mistrzem w dziedzinie szpiegowskiej i tego właśnie, czyli państwu, a więc naszemu krajowi i sobie serdecznie gratuluję. Na kierowniczym stanowisku mistrz, nadmistrze. Zawsze reagujemy w naszym programie, a w czasie programu już były setki telefonów z pytaniami, dlaczego kierownik polskich szpiegów zdecydował się jednak ujawnić swoją twarz, skoro może to go kosztować nawet życie. A więc witam pana jeszcze raz, kłaniam się, zapraszam i proszę o odpowiedź.
Dzień dobry. No cóż, proszę pana, szczerze mówiąc, zdecydowałem się ujawnić, ponieważ, no wie pan, za każdym razem tożsamość wymagała innej przepustki. Więc miałem już tyle tego, że mi się myliło i raz na bramie po prostu się walnąłem i się zrobiła awantura.
A więc sprawy przepustek zadecydowały.
Oczywiście.
Dziękuję panu bardzo i dziękuję i cieszę się, że jeszcze pan zdążył odpowiedzieć na to pytanie.
Ja również. Dziękuję państwu bardzo.
Do widzenia.